A dzień dobry, kochani. Przesłanie anielskie, poniedziałek, 4 lipca 2022 roku. Niewinność. Archanioł Michał trzyma Cię w wygodnym położeniu i zapewnia o niewinności. Poproś go, aby pomógł Ci wybaczyć sobie samemu i wyzbyć się poczucia winy, które jest ciężką emocją i trzyma Cię z dala od utrzymania wewnętrznego spokoju, poprzez wypowiedzenie następujących słów. Archaniele Michale, dziękuję Ci za to, że pomagasz mi wybaczyć samemu sobie i za obwinianie się. Proszę, pomóż mi uwolnić się od poczucia winy w moim umyśle, ciele i emocjach. Poczuj moc głębokiego uwolnienia, kiedy Archanioł Michał pomoże Ci w przyjęciu prawdziwej niewinności. Zachowanie z przeszłości rozwiąże doskonałą Bożą pracę w tworzeniu Ciebie jako osoby silnej, kochającej oraz silnie potrzebującej światła i miłości. Dzisiaj osoba, o którą pytasz, jest niewinna. Oczyść albo usuń środki trujące. Możesz zaufać sytuacji, o którą pytasz. Skup się na pozytywnych ludzkich stronach, zamiast wytykać ich błędy. Jak zawsze mamy tutaj dołączoną modlitwę do przesłania, z której możemy skorzystać. Dobry Boże i aniołowie, dziękuję Wam za pomoc w dostrzeżeniu tego, iż wszystkie Wasze cechy czystej miłości i światła są odzwierciedleniem we mnie innych. Pomóżcie mi przyjąć otrzymaną od Boga niewinność, abym mógł być spokojny. Amen. Kochani, życzę cudownego dnia.